Witam serdecznie po dłuższej przerwie na budowie drugiego etapu osiedla uniwersyteckiego. Zapraszam na wspólny obchód po budowie. Przed nami budynek piąty. Budynek jest przygotowany od zewnątrz do rozpoczęcia prac elewacyjnych. Zamontowane są wszystkie okna P C V oraz fasady aluminiowe. Okna zostały zabezpieczone. Natomiast pracę rozpoczniemy po ociepleniu budynku szóstego, który tam widać w tle. A ja natomiast przejdę teraz na budynek czwarty i przedstawię, jak wygląda elewacja. Na budynku czwartym wykonaliśmy ocieplenie całego budynku, wszystkich elewacji. Jednak pogoda nie pozwala na rozpoczęcie naszego etapu prac elewacyjnych. Zostały jeszcze takie miejsce jak tutaj do ocieplenia, jednak przed włożeniem styropianu konieczne jest wykonanie izolacji dodatkowej na połączenie płyty balkonowej ze ścianą budynku. Od ostatniego spotkania wykonaliśmy dużo prac w zakresie robót ziemnych. W zasadzie wykonana została cała makroniwelacja całego terenu tego etapu, a aktualnie przygotowujemy się do wykonania e, uzbrojenia drogi wewnętrznej numer dwa, sieć wodociągową oraz kanalizacyjną. Jak widać, wszystkie okna są zabezpieczone przed pracami na zewnątrz, przed pracami elewacyjnymi, a także w środku.
Co zaraz Państwu przekażę, przedstawię, jak przejdziemy do wewnątrz, do środka. Pokażę, jak wygląda mieszkanie przygotowane do dalszych prac bezpośrednio po wykonaniu tynkowania. Jesteśmy teraz na budynku czwartym, na którym aktualnie kończymy tynki w mieszkaniach. Przedstawię teraz, jak wygląda mieszkanie bezpośrednio po zakończeniu prac tynkarskich. To jest salon z aneksem kuchennym, z balkonem, z drzwiami tarasowymi. Widać, okna są zabezpieczone zarówno z wewnątrz, jak i z zewnątrz folią. Widzimy instalacje elektryczne podposadzkowe, które były wykonane jeszcze przed tynkami. Teraz w przyszłym tygodniu przystępujemy do wykonania instalacji podposadzkowych sanitarnych. Tutaj łazienka z tynkami wykonanymi na ostro. Po wykonaniu instalacji podposadzkowych przystąpimy do wykonania posadzek. Tak wygląda mieszkanie z wykonanymi, z wykonanymi tynkami. Tutaj ostatnie jeszcze pomieszczenie, pokoik. Widać jeszcze na ścianach panuje duża wilgoć, a w celu jej usunięcia codziennie rano otwieramy w całym budynku okna, żeby przewietrzyć budynek, natomiast w celu utrzymania wyższej temperatury we wszystkich budynkach zamontowaliśmy nagrzewnice, które podgrzewają powietrze. Wychodząc z mieszkania, przechodzimy na korytarz, na klatkę schodową. Jak widać, wykonaliśmy już zabudowy szachtów instalacyjnych.
w których będą zlokalizowane liczniki wody oraz C O, a także liczniki energii elektrycznej. Trochę za ciemno. Jak to wygląda? Prace murarskie mogły być wykonane dopiero po wykonaniu wszystkich pionów oraz wykonaniu prób szczelności i zaizolowaniu rur. W celu doprowadzenia wszystkich przewodów do szachtu, wszystkich przewodów instalacji podposadzkowych, zastosowaliśmy takie oto rozwiązanie w postaci dodatkowych nadproży, pod którymi zostaną przeprowadzone wszelkie przewody. Przechodząc dalej, trafiamy na ślusarkę aluminiową. Na wszystkich budynkach zostały już zamontowane wszystkie fasady aluminiowe na klatkach schodowych oraz cała stolarka P C V w mieszkaniach. Zostały nam jeszcze do wykonania yy, ślusarka aluminiowa w wiatrołapach. Natomiast yy, ten etap zostanie wykonany dopiero po wykonaniu budynku posadzek.